Jest tu jakaś siekiera? Dawaj ten topór. No, odsuń się, no, przepraszam.
E, Ciszej tam na dole! Ale co on robi? O!
E, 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 e.
Tak nie wolno! Pobite gary! To nie jest fair.
Gramy teraz Chosu kontra Satsuma. Jest zabawa, <laughs> bo już w połowie wiosny pierwszego roku już mu wypowiedziałem wojnę. To chłop zamiast toczyć ze mną bitwę flotą, to ją zatopił. Ostrzelał mi stolicę i zatopił flotę startową. No agent, co?
Spokojnie, już jest odnowiona.
Pewnie lepsza, mocniejsza.
Zgadza się.
Ach.
Flota to jest akurat dosyć ten, bo jeżeli przyśpisz z badaniami floty, to później jest ciężko.
Znaczy, gramy na plus pięćdziesiąt procent, na dwieście pięćdziesiąt procent podatków, więc kasy mamy po ciul. I teraz pytanie, czy wolisz najpierw mieć artylerię, czy najpierw mieć flotę? Kurwa, on mi dalej ucieka. Z, z... Co za skur... Dobra, samym generałem go dopadnę. Dobra, dopadłem, automat. Ja pierdolę, straciłem jednego człowieka. Teraz pytanie, kto się dał kurwa zabić? Piechota poborowa.
No to normalne u nich.
Mała strata.
Mała strata, tak, dokładnie. Generał mnie. Co ty masz za perka? Niegrzeczny. Minus jeden do zadowolenia w prowincjach, w których przebywa ta osoba? Nie, nie, nie.
Piechota, znaczy w Szogunie dwójce podstawce strata jednostki z różnicami jest bolesna. W Zmierzchu Samura, w Zmierzchu Samurajów poborowi to są, no.
Z... Ale Grzesiu, mi tam oddziału nie wykasowało. Dosłownie jeden człowiek zginął.
A.
O to chodzi. Dlatego śmiechłem.
O cóż,
Bywa i tak.
zostanie zapamiętany.
<laughs> Tak. Ten jeden poborowy, który zginął w pacyfikacji powstańców Hiroshimy.
Tak, postawisz mu nagrobek i wiesz, i całe Dardo będzie mógł przyjść, a tutaj jest cmentarzysko poległych pod tak.
Tu Polek.
<laughs> Tu Polek jedyny. Jedyny, jedyny zwycięzca Hiroshimy, który nie dożył jej końca bitwy.
<laughs> Tak.
W ogóle ja widzę, jak łazi w tej z powrotem Saga z pełną armią, bo nie wie, co zrobić.
No właśnie miałem powiedzieć, że nie wiedzą, czy wejść na statek, czy nie.
A już prawie weszli, ale jednak... A, jeszcze kilka jednostek dorzućmy.
To yy, ja, ja sobie nawet wyobrażam tą sytuację.
Ciekawe, co się poda.
Sta, stają
Ta oka, która jest w kanapce między tobą a mną. <laughs> I ma co, z pełną armią przy tobie? <laughs> A ja mu prowincję podpitalam.
Ja sobie nawet wyobrażam tę sytuację, stają naprzeciw siebie dwie armie, tak wiesz, tak ten, jedna, z, jedna strzela do drugiej i po jednej stronie wszyscy padają, w ogóle śmierć, zniszczenie i w ogóle, a po drugiej stronie jeden człowiek przypadkowo się pomylił i trafił. Reszta spudłowała.
Ty, no dzisiaj taką salwę nam kara spakowało na sto metrów, że połowę linii nam rozstrzelali.
Ja,
Ja dawno takiej salwy na sto metrów nie widziałem celnej. Żeby nam połowa linii padła. Naprawdę mi się pofarciło.
ja widziałem na Commander Battle'u.
Co się stało, że oka tam tak długo? Jakąś bitwę masz?
Czekaj, bo się zastanawiałem.
A, dobra.
Zobaczymy, co to przyniesie. Hmm. Kurwa, bohaterska porażka. Ja pierdolę generała.
I czemu ty na automacie? Nie! On się tak boi bitew ze mną, że woli na automacie przejebać.
No i nie, i armia stracona. Kurwa, mogłem się wycofać. Ja pierdolę.
Szczerze, szczerze jakbym, gra, jakbym grał w takiego e, Napoleona, w którego mam, kurde... Ile ja?
Ja zarabiam siedemnaście tysięcy, mając cztery prowincje. Tak mamy zmodowaną grę.
Mhm. Jakbym grał takiego Napoleona, w którego mam pięćdziesiąt jeden godzin, no to też bym się bał. Eee, kurczę.
A on już ze mną trzy kampanie prawie rozegrał.
Ja, ja mam dwieście pięćdziesiąt godzin w Shoguna.
Prawie. To już potrafisz grać.
Ale ty mnie stresujesz. O, taką bitwę możemy zagrać.
Jesteś pewny?
To, to z chęcią. <laughs>
Ja się nie będę chwalił.
Gruby na takiej bitwie płakał.
A bo to fort! Nie, to jest fort. Kurwa, myślałem, że miasto będzie zwykłe, płaskie.
Co? Już idę.
Nie! Co ja robię dzisiaj?
Ale jak chcesz płaskie miasta, to są na świecie, bo tam nie ma zamków jeszcze pobudowanych w Japonii. Tam musisz sobie zbudować dopiero zamki jak coś. Tam jest zabawa też.
O Jezu, nie myślę już.
Byłoby za zero strat. Wziął i zagrał. Dobra, no ja gotów jestem, co ja tu mam do klikania? Ja, ja to przejebię, ale chwalebnie. Gotów?
Czekaj, no w sumie go albo czekaj.
W ogóle uwielbiam te latarnie morskie, japońskie. One są zajebiste. Widzisz te wieżyczki?
A to jest z tyłu, no, no, no.
Ty, dobra, ale czemu przy lądzie też są? Nie wiem, dobra, nie wnikam. A czekaj, ty nie klikałeś gotowości, czy klikałeś?
You must hold at all costs, General.
O, dobra. Tu jesteś. No dobra. Nie tak. Będzie full, tu będzie full, okej. Banzai. Jezu, genialnie ta wieżyczka jest postawiona.
No teraz zobaczymy, jak to będzie.
Biegną.
Biegnie śmierć.
Kurwa, piwem se zalałem klawiaturę lekko.
<laughs>
Będzie trzeba jutro to wyczyścić. J mi się klawisz trochę zalał.
No to jak coś, to możemy zatrzymać i ogarniesz teraz.
Nie, dobra. Znaczy to już wyschło i dlatego widzę. Się będzie kleić, bo piwo miodowe.
A, w ten
Nie, nie jest mokra, nie. To tam kapka przy otwieraniu piwa mi się, wiesz. Straty będą. Wiesz, że na automacie byś miał to prawie bez strat.
Ta.
Jezu, ty się bawisz w podpalanie, naprawdę.
Mhm. <laughs>
Spierdalamy. No w ogóle ta, ta wieża ilu zabija.
Ilu już? Z, z sześćdziesięciu? No kurwa.
Oko, chcesz, to se wchodź przez tą bramę. Ja jestem gotów.
Jezu, jak ty mi mur podpaliłeś! Co to jest?
<laughs> Nie wiem, co się stało. Ej, bo tu... A, bo oni mieli rzucać w tą wieżę.
Bo ty rzucasz w te, a rzuciłeś po murze i mur spalisz cały zaraz.
Ej, patrz. Można wieżę spalić, nie wchodząc do fortu. Trzeba blisko murów podejść wystarczająco.
Tylko że ci nie dolatuje i dużo ludzi tracisz.
Czekaj, czekaj, czekaj. E, tam piechota.
O, i patrz, i mur się spalił. Ogólnie czasem artylerią jak się strzela, to też można podpalić mur. Dokładnie z tych, z kartaczy jak strzelasz.
No zobacz, teraz dorzucili.
No i podpaliłeś wieżę, no.
<laughs>
Ale boosty i tak zużyłem. I tak musisz wejść, kurwa, po, ty, po tym płocie albo, kurwa, przez główną bramę. I tak wejdziesz, i tak wejdziesz.
Dobra, wróciłem.
No chłop będzie miał straty duże.
A, nie tak źle.
Najlepsze, że oni muszą wejść i się ustawić w całości, żeby strzelić i oni do tego czasu zginą.
Mm, to jest głupie akurat.
Uciekną. Czemu moi tak wolno strzelają? Jeszcze się przestawić, bo część zginęła.
Ja tak w sumie nie w każdym Total Warze, ale na Shogunie akurat ja bym się bał siebie z nieograniczonym dostępem hajsu w momencie, gdy mam hajsu jak lody. Troszeczkę by to było.
A jeszcze przeładować muszą.
Znaczy wiesz, bo my gramy przeciwko sobie, więc chcemy taką mocną... Kurwa, nie... Chociaż raz wystrzelili?
Nie.
Genialnie.
Sir, your general is under attack.
<laughs> Kurwa, dostał strzału, zapłonął. No, duże straty ci wróżę. No, kolejny oddział co w las, kurwa. Ciekawe ilu spadło. No, kilku spadło. Zanim się rozstawią. O, wreszcie moi salwy oddali pięknie. No, troszkę potracisz oddziałów. A co tam?
Mm. A mogłem z pięciu ludzi stracić.
Dokładnie, ale powiedziałeś, że a, dwa oddziały w forcie to można ręcznie rozegrać.
Ech, czemu oni nie no.
Wreszcie ci strzelą.
Ja tam rzadko kiedy ponoszę e, większe straty niż automat. Wyjątkiem są e, bitwy morskie i e, oblężenia i bitwy na e, i, by, i bitwy na zmierzchu samurajów z przytłaczającą przewagą, w których bot traci zero e, strat.
I oblężenia. Kiedy nie masz artylerii.
Który nabija zero strat. Ja nie wiem, jak w armii, w armii pełna broń palna, kontra pełna broń palna można wyrobić zero strat.
Też nie wiem. Ale właśnie się pan Jaśko dowiaduje, jak można wyrobić dużo strat grając taką bitwę.
Mhm.
Panowie ognia.
Niestety.
Dlaczego mam wrażenie, że moja wieża wali po moich? Oj, te straty będą duże.
Weź, naprawdę jestem załamany.
Czy właśnie zablokowałem wyższą twojej piechocie liniowej, bo zacznie walczyć wręcz?
Tak. Dokładnie.
Nie, strzelili troszkę. Ale to już koniec tej bitwy, mój panie. Generał mi umarł.
No, całe szczęście.
A ci jeszcze nie wystrzelili, okej. Piękna piechota liniowa, giną.
No nie w tych. Kurwa.
No co, masz wojska Unii, tak? Mówiliśmy, że maja to Konfederacja. <laughs>
O Boże, co tu się dzieje?
No ustawiłeś przodem do tamtych, to się dziwisz, że tamci strzelili. Tak z pół tysiąca to ci chyba natłukłem tych ludzi.
No. <laughs> Nawet więcej.
Hmm. Ty i oni chcą uciekać, ta piechota liniowa. Pierdolisz. Ci blokują, ich zostało ośmiu i blokuje, a ci kurwa z... prawie morale zeszły. Ty, zeszły im morale, nie wierzę. Co tu się dzieje? Czego ja tu świadkiem jestem? Piechota liniowa z poborowymi przegrała.
O, w końcu. Uciekają, czy ty ich wycofujesz? Ich jest sześciu i oni walczą jeszcze.
Tak. No bo na...
Pięciu.
No, no bo na przykład...
Bo oni mają czaszkę, oni będą do końca walczyć.
No, no,
An entire unit is dead, sir!
piętnaście sekund przed końcem.
jak mają czaszkę, to będą do końca.
Jeszcze strzałą któryś dostał.
Ale, czasz, ale czaszkę dosta...
Patrz, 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 strzałą dostał jeszcze na koniec.
Ale, ale czaszkę do...
I to minimalne zwycięstwo.
Ale czaszka ma tak... Ale czaszka rzadko kiedy się odpala.
Dobra, jakie są straty?
W sensie czaszka się odpala...
Nie, bardzo często.
Znaczy inaczej.
Na oblężeniu?
Jest bardzo mała... Jest bardzo mała ilość sytuacji.
Zgadnij, ilu stracił. Zajmij prowincję Bungo. Zdaje się, że mi sam cesarz kazał zająć Bungo?
Ja, ja się w pewnym...
Bungo?
To Bungo.
Hmm. Lisu, ile masz przychodu?
Ja pamiętam.
szesnaście tysięcy, a to?
dwadzieścia dwa tysiące.
Stracę trochę pieniędzy, ale pali.
申し訳ありません。できかねまする。良い にこの軍 はここまででござります。
Z kim ja jeszcze zacząłem walczyć? Nie wiem, mniejsza.
殿、恐れながらそれは無理であります。
O Jezu, tu mi się buntują. A, a w sumie tysiaka mogę się pozbyć na jedną turę przeżyję. Eee, czy ja chcę to toczyć? Chcę to toczyć.
I powiedzmy, że przed ligą.
<laughs> Automat.
Jeżeli siedział na kamerze z góry, to podjął, pod, powinien
Jaśko!
Co?
podawać sugestie.
Za chwilę się dowiesz, jak klikniesz koniec tury.
<gasps> Nie, moja armia, nie, nie, nie,
Czekaj, ja klikam F dwanaście, czekaj.
nie, nie, kurwa, nie. No.
Może ci się uda uciec, może.
Dobra, tu są dwie korwety w tyle. O kurwa. <clears throat>
Aż Kaszubowi to myślę.
No co się stało?
Nie chcesz wiedzieć. Stracę zaraz całą armię.
Ja nadal liczę, że, ten, że jak będzie ta rozgrywka, że się tłuczemy tymi okrętami w Szogunie, to ten, to że zostanę tam gdzieś tam zaproszony. Eee, ten. No, bo Kaszub miał taką ideę.
Ja, mieliśmy coś rozegrać któregoś dnia.
Tak. I Kaszub ciągle się mija.
Wyślę na gry po prostu.
Eee, a ten.
To będziesz widział, o co chodzi.
No. Nie bar.
Pingnę cię, będzie ci szybciej. Takie coś zauważyłem.
Ty jesteś sac...
A tam jeszcze armia bez generała.
Jaśko jest Satsuma. I mamy ze sobą wojnę.
Ale wiesz ty co? To mi przypomina jedno, że miałem sytuację w kampanii, yy, że płynę sobie i zauważyłem taką, wiesz, bo ja grałem na tym yy, naj...
Mm. Pewnie będziesz to toczył, co?
ja grałem na tym najwyższym albo prawie najwyższym poziomie trudności, co nie? I, zobaczy, i zobaczyłem jeden okręt e, bota, jeden okręt bota, na którym e, była cała armia przeciwnika, co nie?
Uciekać!
Cała armia, co nie? Stwierdziłem, że e, posiadając trzy okręty, ja tego nie odpuszczę, tym bardziej, że miałem tam chyba lepsze pociski.
Aż się posmarkałem.
Na, na, no, na legendarnym grałem, już sobie przypomnę.
Znaczy, jakby ci to powiedzieć, no turę, z jedną, dwie tury straciłeś na rekrutację tych jednostek.
I wiesz